Cześć, nazywam się Michał Piłatowski i dzisiaj chciałbym udzielić Ci 10 rad, które polepszą kondycję Twojego włosa. Oglądaj i zostań ze mną. Wszyscy myjemy włosy, pielęgnujemy je i dbamy o nie. Ale pytanie, czy robimy to dobrze. Dzisiaj zebrałem 10 najczęstszych błędów, które popełniają moje klientki. Chciałbym pomóc się Wam z nimi uporać. Pierwszym podstawowym błędem, jaki wykonujecie podczas swojej pielęgnacji włosów, jest ich rozczesywanie na mokro zaraz po umyciu. Niestety, ale wilgotny włos ma rozpulchnioną łuskę włosa i jest bardziej podatny na uszkodzenia mechaniczne. Jeżeli możecie, to rozczesujcie swoje włosy przed umyciem. Ale jeżeli już o tym zapomniałyście i musicie je rozczesać na mokro, nałóżcie najpierw odżywkę bez spłukiwania przed rozczesywaniem. Złe, nieodpowiednie zmywanie produktów z włosów. Pamiętajcie, aby każdy produkt, czy to szampon, czy odżywka, czy nawet maskę, dokładnie wypłukać z włosów. I nie żałujcie do tego wody, bo każdy produkt źle domyty może mieć odwrotny skutek do zamierzonego. Często słyszę od kobiet, że trochę mniej zmywają odżywkę regenerującą albo maskę, żeby coś zostało na włosach i jeszcze zadziałało dodatkowo i dłużej. Teraz sobie wyobraź sytuację, że na twarzy zostawiasz niedomyty żel do mycia twarzy albo mydło. W konsekwencji ta część skóry wysuszy się. I dokładnie tak samo jest z włosem. Pozostawiony na włosach produkt oblepi go i wysuszy. Trzecim błędem jest spłukiwanie produktów z włosów bardzo ciepłą wodą. Otóż najlepiej zrobić to chłodniejszą wodą niż tą, którą myliście na samym początku włosy. Dokładnie tak jak skóra na buzi przemywana chłodną wodą domyka pory. I z włosami jest podobnie. Przemywane chłodną wodą domykają łuskę włosa. Zaraz po umyciu prawdopodobnie popełnisz czwarty podstawowy błąd i sięgniesz po frotowy ręcznik. Niestety ta tkanina jest pokryta okrywą pętelkową i w te pętelki wchodzą włosy, łamiąc się, szarpiąc, a w konsekwencji włosy stają się łamliwe, puszące i rozdwojone. Jeżeli chcesz zadbać o swój włos już podczas wycierania ręcznikiem, koniecznie zaopatrz się w ręcznik wykonany z tkaniny typu wafelek. Ta tkanina nie posiada niebezpiecznych pętelek i na pewno nie podrażni tak Twojego włosa. Piąty błąd to brak zabezpieczenia przed wysoką temperaturą swoich włosów. To jest jeden z najczęściej i najgorszych błędów, jakie popełniamy, ponieważ włosy tracą swoje wiązania chemiczne już powyżej 70-80 stopni, a tak naprawdę używając lokówki albo prostownicy używamy znacznie wyższej temperatury.
Dlatego pamiętaj, żeby zawsze przed użyciem jakiegokolwiek narzędzia do stylizacji włosów użyć termoochrony. Szczególnie zwróć uwagę na to, by produkt był nałożony na końcówki, bo to właśnie one są najbardziej podatne na przesuszenie i zniszczenia. Szóstym podstawowym błędem jest brak używania ochrony UV. Tak samo jak skóra na twarzy i ciele, włosy również są podatne na promieniowanie UV. Ultrafiolet wchodzi w głęboką, korową warstwę włosa i niestety uszkadza go trwale. Zawsze przed wyjściem na słońce używaj ochronnych sprayów. Nie zapomnij o tym, że wilgotne włosy są bardziej podatne na zniszczenia. Dlatego wychodząc z morza podczas wakacji nie susz włosów na słońcu. Zadbaj o to, żeby mieć zawsze ze sobą kapelusz i spray ochronny przed UV. Siódmym błędem, nawet jeżeli użyłyście sprayu termoochronnego, suszenie włosów suszarką na najwyższej temperaturze i byle jak, byle szybko, poruszając i pocierając mocno włosy. Najważniejsze jest to, żeby suszyć włosy z góry do dołu, tak aby domykać łuskę włosa. Pamiętaj, żeby nie używać najwyższej temperatury, a na sam koniec, dokładnie tak jak z wodą, użyć chłodnego nawiewu, żeby jeszcze lepiej domknąć łuskę włosa. Ósmym błędem są gumki, jakie wybieracie. Często słyszę od kobiet, że zakładają gumkę na włosy taką, jaką mają pod ręką. Niestety, gumka recepturka, która ma ostre i sztywne krawędzie, bardzo podrażnia Twoją łuskę włosa, łamiąc ją i wyrywając włosy. Podobnie jest z gumkami z metalową nakładką. One również bardzo podrażniają i wyrywają Twoje włosy. I trzecie, najgorsze gumki, jakie znam, to te ozdobne, ze złotymi lub srebrnymi nićmi. Te nici są bardzo często metalizowane i działają na nasze włosy jak pumeks, podrażniając je i rozpulchniając łuskę włosa. Najlepsze dla Twoich włosów będą gumki tak zwane sprężynkowe, które tak mocno nie ściskają włosów, nie łamiąc ich i nie podrażniając. Drugą alternatywną opcją jest jedwabna apaszka, którą możesz zawiązać swój kucyk i połączyć modę i pielęgnację swoich włosów. Dziewiąty podstawowy błąd to poszewka, jaką nakładacie na swoją poduszkę. Bawełna i wszystkie tkaniny syntetyczne działają podobnie jak frotę. Mają mikropętelki, w które wchodzą włosy, łamiąc się, szarpiąc i pusząc. Dlatego bardzo często budzicie się z matowymi włosami, których nie da się rozczesać. Jeżeli chcecie trochę więcej wydać na poszewkę i pielęgnację swoich włosów, to rozejrzyjcie się za jedwabną poszewką.
Taka poszewka jest gładka i na pewno nie będzie podrażniać Waszych włosów, a dodatkowo jest idealnym rozwiązaniem dla alergików, ponieważ nie gromadzi kurzu i roztoczy. Kobiety, które borykają się z takimi odgniotkami po całej nocy, również mogą zapomnieć o tym problemie przy jedwabnej poszewce. Alternatywą dla takiej poszewki może być jedwabna nocna czapka, którą zakładacie przed snem. Ostatnim, dziesiątym i bardzo częstym błędem, jaki popełniacie, to jest ten czas, kiedy Twoje włosy są matowe i przesuszone, a Ty chcesz jak najszybciej go zregenerować. Zbyt duża ilość protein na Twoich włosach, tak jak keratyna, jedwab, proteiny pszenicy czy soi, L-cysteina i inne, mogą spowodować, że Twój włos będzie matowy, szorstki, a w konsekwencji zacznie się łamać i kruszyć. Dlatego pamiętaj, że jeżeli chcesz odbudować swoje włosy, to powoli nakładaj produkty z proteinami i obserwuj, co się dzieje z Twoimi włosami. Jeżeli już dojdzie do przeproteinowania, pamiętaj, żeby podciąć najbardziej zniszczone końce, użyć mocno oczyszczającego szamponu, a przed każdym myciem włosów olejować je. Na dzisiaj to już koniec. Wymieniłem Wam 10 najczęściej popełnianych błędów. Mam nadzieję, że ani jednego z nich nie popełniasz, ale jeżeli już, to bardzo szybko zmieniaj swoje nawyki i pomóż w pielęgnacji swojego włosa. A teraz zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, dawania łapek w górę i zadawania pytań w komentarzach, na które bardzo chętnie odpowiem. Do zobaczenia następnym razem.